Oto mój misiu! Dołącz do przyjaciół misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Magiczny skuter śnieżny. Brązuś przebywał w swoim domku, gdy usłyszał jakiś dochodzący dźwięk w lesie. Zainteresowany wychylił swoją puszystą głowę na zewnątrz i dostrzegł w oddali szybko poruszający się pojazd. Zbliżał się coraz bardziej, unosząc chmurę białego śniegu za sobą. Wyruszył w stronę dźwięku, przeciskając się między drzewami osypanymi śniegiem i omijając krzewy. Kiedy dotarł bliżej, ujrzał leśniczego siedzącego na skuterze śnieżnym, który poruszał się przez zasypane śniegiem ścieżki leśne. Misiowi Brązusiowi błysnęły oczy ze zdumienia. To był pierwszy raz, kiedy widział taki pojazd w lesie. Podekscytowany nowością podszedł bliżej, ciekawy, jak to możliwe, że leśniczy ma taki niezwykły środek transportu. Gdy zbliżył się do leśniczego, Brązuś ujrzał, jak ten zatrzymuje skuter i wychodzi, obserwując okolicę. Misiowi zapaliła się iskierka ciekawości, co może być powodem przybycia leśniczego na tym nietypowym, śnieżnym pojeździe. Ale zanim zdążył zapytać, leśniczy wyciągnął z plecaka torbę z przysmakami dla zwierząt leśnych i rozrzucił je ostrożnie, aby zwierzęta w lesie miały jedzenie. Brązuś zrozumiał, że leśniczy dba o zwierzęta leśne, dostarczając im pożywienie w trudnych zimowych warunkach, i podziwiał troskę i serce leśniczego. Uczta dla leśnych mieszkańców rozpoczęła się. Podszedł do leśniczego, przywitał się z nim i zaczęli rozmawiać. Skuter śnieżny był niebiesko-czarny, błyszczący i wyglądał, jakby był stworzony do przejażdżek po śnieżnych bezdrożach. To było coś zupełnie innego od wszystkiego, co widział dotąd Brązuś w lesie. Jego serce zabiło szybciej. Był bardzo zainteresowany możliwością odkrywania nowych przygód i miejsc. Leśniczy zaczął opowiadać misiowi Brązusiowi, że skuter śnieżny różni się od tradycyjnych pojazdów tym, że zamiast kół posiada specjalne gąsienice. Te gąsienice są jak długie paski ze specjalnej gumy, które owijają się wokół koła, pozwalając skuterowi poruszać się po śniegu.
Dzięki gąsienicom skuter śnieżny może łatwo poruszać się po miękkim, głębokim śniegu. Dzięki nim nie utyka w zaspach ani nie wpada w trudne dla pojazdów miejsca. Skuter śnieżny pozwala płynnie przemierzać zimowy krajobraz. Nagle zwierzątka leśnej krainy zauważyły, że jedno z małych zwierzątek, zajączek Zdzisek, zgubił się w odległej części lasu, otoczonej gęstym, głębokim śniegiem. Zaniepokojeni przyjaciele zajączka natychmiast zwrócili się o pomoc do misia Brązusia i wraz z leśniczym postanowili ruszyć na ratunek, aby dotrzeć do zajączka, który zgubił się w odległym zakątku lasu. Postanowili skorzystać ze specjalnego skutera śnieżnego, który był w stanie pokonać trudne tereny zasp śnieżnych i ruszyć w głąb zaspy. Skuter śnieżny przemieszczał się zwinnie po puszystym śniegu, omijając przeszkody i pokonując trudne tereny. Miś Brązuś wskazywał kierunek, a leśniczy prowadził przez gąszcz drzew i zasp. Po trudnej podróży dotarli do miejsca, gdzie zajączek czekał z niepokojem. Zajączek był bardzo szczęśliwy, gdy zobaczył misia Brązusia. Skuter śnieżny okazał się cudownym narzędziem w ratowaniu zajączka. Dzięki swojej zdolności do poruszania się po głębokim śniegu pozwolił na szybkie dotarcie w trudno dostępne miejsca, gdzie inny pojazd mógłby mieć trudności. Wszyscy wrócili do domu, czując się bezpiecznie, a zajączek był wdzięczny za pomoc, jaką otrzymał. Skuter śnieżny okazał się nie tylko narzędziem do zabawy, ale także uratował przyjaciela w potrzebie. Miś Brązuś z przyjaciółmi zaczęli rozmawiać o tym, jak skuter może być przydatny w wielu miejscach. Choć wydaje się być narzędziem trochę rozrywkowym, może odegrać bardzo ważną rolę w różnych miejscach na całym świecie. Na przykład w obszarach górskich lub w miejscach o trudnym dostępie w czasie intensywnych opadów śniegu, skutery śnieżne są używane przez służby ratownicze do szybkiego dotarcia do ludzi w potrzebie. Mogą przewieźć sprzęt ratunkowy lub lekarzy na miejsce wypadku lub do odległych miejsc.
W obszarach, gdzie samochody mogą mieć trudności z poruszaniem się po zaspach, skutery używane są do transportu medycznego. Pomagają w dostarczaniu lekarstw, prowadzeniu pomocy medycznej czy przewozie pacjentów w nagłych wypadkach. A w miejscach, gdzie śnieg zasypuje drogi, skutery śnieżne mogą być wykorzystywane do dostarczania zaopatrzenia, żywności, paliwa czy innych niezbędnych artykułów. A w obszarach turystycznych skutery śnieżne pozwalają na organizowanie wypraw, zwiedzanie terenów niedostępnych dla pojazdów oraz przewożenie turystów w trudnych warunkach śnieżnych. Skutery śnieżne mogą być też używane do prac porządkowych, na przykład do usuwania śniegu z dróg, oczyszczania terenów czy utrzymania bezpieczeństwa w zimie. Leśniczy zobaczył, jak Brązuś jest zainteresowany skuterem śnieżnym. Pomyślał, że może zabierze Brązusia w niezwykłą podróż przez biały, śnieżny las. Zaprosił więc Brązusia na przejażdżkę skuterem śnieżnym. Brązuś był bardzo podekscytowany, wygodnie usiadł, a leśniczy odpalił skuter. Brązuś trzymał się mocno, a widoki były bajeczne. Drzewa otulały ich, jakby były wielkimi śnieżnymi kocykami, a słońce rozświetlało białe kryształki śniegu, które tańczyły w powietrzu. Leśniczy przewiózł misia Brązusia przez bajeczne białe pola śniegu, pokazując możliwości, jakie ma skuter. Z każdym zakrętem i skokiem nad pagórkami Brązuś czuł radość w sercu, a widok zimowej krainy był dla niego jak bajeczna, wyjątkowa podróż. Skuter sunął przez las, omijając zaspy i skacząc nad białymi pagórkami. Brązuś czuł się jak bohater. Oglądał rozświetlone lasy, gdzie drzewa wyglądały jak srebrne wróżki. Jednak nagle, gdy przejeżdżali przez gęsty fragment lasu, skuter nagle zatrzymał się. O nie, co się stało? Zapytał zaniepokojony miś Brązuś. Leśniczy natychmiast zaczął badać skuter i odkrył, że coś przestało działać. Wyjął swoją skrzynkę z narzędziami, które zawsze woził ze sobą, i zaczął naprawę. Brązuś trzymał latarkę, a leśniczy naprawiał skuter. Było to dosyć trudne, ale po pewnym czasie leśniczy naprawił skuter i mogli ruszyć dalej.
Kontynuowali swoją podróż przez las. Teraz jeszcze bardziej zjednoczeni i gotowi na kolejne przygody. Z każdym krokiem odkrywali więcej cudów zimowej krainy. Dotarli do lodowego jeziora, które znajdowało się w środku lasu. Śpiew ptaków, delikatnie opadające płatki śniegu i zapach świeżego powietrza sprawiały, że podróż była jeszcze piękniejsza. Kiedy dotarli do lodowego jeziora, zobaczyli coś niezwykłego. Na środku jeziora była zamarznięta mała wyspa, a na niej siedział mały jeżyk i sarenka. Wyglądali na trochę zaniepokojonych. Sarenka opowiedziała, że jej przyjaciel, mały jeżyk, utknął na środku zamarzniętego jeziora i nie może wrócić na brzeg. Chciała mu pomóc, ale razem zostali na tym jeziorze. Miś Brązuś i leśniczy nie mogli pozostać obojętni. Postanowili pomóc Sarence i Jerzykowi. Leśniczy znalazł pod śniegiem długą gałąź, którą użył jako most, aby dotrzeć do zamarzniętej wyspy. Miś Brązuś natomiast ze swoją miękką i ciepłą sierścią pomógł Sarence i Jerzykowi się ogrzać. Po udanej akcji ratunkowej Sarenka i Jerzyk odzyskali siły i z radością wrócili na brzeg. Podziękowali za pomoc. Wszyscy usiedli na brzegu jeziora i podziwiali uroki zimy. Śmiali się i opowiadali sobie historie. Gdy podróż dobiegła już końca, skuter zatrzymał się. Brązuś wychylił swoją główkę, a leśniczy podziękował Brązusiowi za towarzystwo i pomoc w patrolowaniu lasu. Brązuś również podziękował za tą cudowną podróż. Odkrycie skutera śnieżnego i możliwość pomocy leśniczemu dały Brązusiowi nowe spojrzenie na świat. Cieszył się, że może być użyteczny i że mógł poznać coś zupełnie nowego. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.